Cześć! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. Przed Wami zestaw z Wonderland Craft. Jest to taki organizer na drewienku, organizer do koralików, przedstawiający granaty. Ja ten zestaw już kupiłam bardzo dawno temu, no i w końcu przyszedł czas, żeby go zacząć. Jak widzicie, tak mam to wszystko zapakowane. Ja już używałam samego organizera, jak haftowałam pszczoły, pszczołę z Mill Hilla, ale stwierdziłam, że no, fajnie by było, żeby ten zestaw wykończyć, żeby móc go już używać w całości. Tak wygląda drewienko. Podziurkowane, nic specjalnego, ma ładny zapach. Ja to jak haftowałam, to fajnie było <laughs> czuć to drewienko. No i tu są takie dodatkowe jeszcze dodatkowe rzeczy. Mamy koraliki, mamy igły. Jest akurat dziesięć przegródek, tyle ile rodzajów koralików. Najtrudniejsze są chyba te duże, co mają dwie dziurki, bo tych takich jeszcze nie przyszywałam. Czyli to jest numer dziesięć. I akurat pasują, pasuje ilość do przegródek, więc fajnie, że to tak się udało. Mamy koraliki, mamy nici białe do przyszywania koralików, mamy igłę do przyszywania koralików i mamy też nitkę czerwoną, taką grubszą i igłę grubszą do zszycia wieczka drewienka.
No ja tutaj sobie poprzesypuję zgodnie z numeracją, nie będę musiała się zastanawiać, jaki numer do którego, po prostu w kolejności sobie przesypię jakąś część koralików, żeby nie wszystko, bo wiadomo, może się gdzieś tam wysypać, mogę szturchnąć się, to wszystko um, zepsuję. Ja oczywiście dźwięk dogrywam osobno, ponieważ no nie zawsze mam możliwość tak, żeby nagrywać i mówić. Akurat wtedy tej możliwości nie miałam i dźwięk dogrywam już po zakończeniu, więc wiem, jak wyjdzie, wiem, jak będzie wyglądało. Mam już jakieś swoje przemyślenia na temat haftowania tego drewienka. No i zajęło mi to naprawdę sporo czasu. Sporo czasu to haftowałam. Myślałam, że zdążę w jeden miesiąc, ale niestety się nie udało. A w związku z tym, że chcę mieć jakąś kolejną małą rzecz, którą pokażę na wystawie rękodzieła, więc spięłam się i do końca czerwca udało mi się wyhaftować organizer. Jest to mój jedyny finish, właściwie nie jedyny, bo jeszcze koszulka z haftem, ale taki, można powiedzieć, finish koralikowo-hafciarski. No, jeszcze trochę tego przesypywania jest. Fajnie to tak wygląda i dobrze się nabiera na igłę na tym drewnianym organizerze. Dobrze mi się tego używało. Tylko wiadomo, no nie mogłam się rozsiąść w fotelu, bo musiałam haftować przy stole, bo no jest wygodniej przy stole, bo to wtedy sobie leży na płasko, nie muszę gdzieś tam wysoko ręki podnosić, bo przeważnie ja siedzę przy parapecie, jak haftuję inne projekty i na parapecie kładę sobie wzór, a tutaj no nie mogłam. No i oczywiście musiałam haftować z kartki, bo nie miałam wzoru na sagę, no więc to też trochę opóźniało moje haftowanie. No i długo się nie dało za jednym razem haftować, bo wiadomo, trochę bolały palce. Przeważnie jak musiałam zakończyć nitkę od spodu, żeby igłę przeciągnąć i wyciągnąć od spodu, to naprawdę był nie lada wyczyn, bo materiał jest elastyczny, natomiast takie drewienko no, sztywne i no, trzeba się naprawdę namęczyć, trochę nożyczkami podważać, żeby tą igłę przyciągnąć. Wiem, że niektóre dziewczyny używają pensety na przykład do wyciągania igły, jeżeli chcą zakończyć.
No ja sobie jakoś radziłam bez, bo wiadomo, muszę mieć mniej przyrządów przy sobie, żeby nie kusiły. I tak wygląda, tak wygląda już symulacja. No i tu jest cała instrukcja, jak to robić. Fajnie to jest to, że te wieczko od spodu ma taki wypalony wzór i to fajnie wygląda. No i to jest cała instrukcja, jak to przyszywać. Taki wzorek też by można było normalnie wyhaftować haftem krzyżykowym, gdzieś jakieś, na jakieś, nie wiem, poduszeczkę albo malutki obrazek. Więc teraz pohaftuję trochę z Wami. Właściwie miałam dzisiaj w planach nagrać podsumowanie, ale zapomniałam o tym, że mam jeszcze przygotowane nagrania do, do tej pracy, więc przed podsumowaniem jeszcze zobaczycie owoce granatu w akcji. Można powiedzieć, że wybuchowy haft. Mam dwie igiełki, jedna dłuższa, druga krótsza. No i też taka ładna wypalana bobinka na pewno mi się przyda, jak zakończy się nitka. Ja używam do przyszywania koralików dwóch nitek, czyli odcinam jedną bardzo długą, zginam, składam ją na pół, żeby móc y, zakańczać pętelką. Zakańczać, zaczynać właściwie pętelką. Zakańczam to od spodu, przeszywając pod, pod ściegiem, przeciągając igłę. Mam jeszcze sporo, sporo, chyba dwa, dwa albo trzy drewienka takie świąteczne, ale one są mniejsze. No tutaj mam więcej do przyszywania koralików, a na, na tych świątecznych drewienkach chyba jest mniej. Mam chyba bałwanka i lokomotywę. Lokomotywę kiedyś dostałam, bałwanka zaczęłam, ale nie skończyłam. No i poprzeszywamy sobie duże. Zacznę od dużych. Tylko już Was uprzedzam, że wybrałam zły kolor nici, bo powinnam je przyszyć czerwoną, a czerwona była w zestawie. Ja dopiero domyśliłam się po jakimś czasie, że to będzie widać, no bo przecież mam dwie dziurki i ja będę przeciągała tak, że tą nitkę widać, więc no później się okaże w dalszej części, że domyślę się, że powinna być czerwona, no i było prucie. No ale poćwiczyłam chociaż przyszywanie. No te koraliki, te cekiny można powiedzieć, ciężko mi się przyszywało.
Lepiej już do koralików byłam przyzwyczajona, tych drobnych, i było mi lepiej. No to musiałam dwa razy przekłuwać przez jedną, jedną dziurkę, żeby to się dobrze trzymało. Nitka się poplątała. Więc zaczynałam, przerywałam, próbowałam jeszcze raz, pierwsze koty za płoty, później to już jakoś szło. Szczególnie wtedy, jak zmieniłam kolor nitki. No, więc trochę się namęczyłam z tym, ale one bardzo ładnie odbijają światło. Jak gdzieś tam robiłam zdjęcia na zewnątrz, na balkonie, to no fajnie, fajnie się mienią. I myślę, że ten organizer będzie ciekawym takim, można powiedzieć, gadżetem użytkowym. Pierwszy cekinek przyszyty. No szkoda, że nie domyśliłam się szybciej z tą czerwoną nitką, no bo wiadomo, nikt nie lubi pruć, bo to jest strata czasu, nerwy. <laughs> I więc to, co nagrałam, to przyszywanie, wszystko musiałam spruć. No, ale chociaż zobaczycie, jak przyszywać takie inne, innego rodzaju koraliki, cekiny. Trzeba było się namęczyć trochę, żeby trafić, żeby to dobrze naciągnąć, poprawiać. No ale powoli do przodu. No, podwójną nitką jak się robi, to jest to ryzyko, że gdzieś się przesunie, gdzieś się zaplącze. Więc trzeba było kombinować.
Trudniej mi jest dogrywać dźwięk niż nagrywać y, mówiąc do Was. No bo po jakimś czasie, bo to prawie to, to ta pierwsza część nagrania jest miesiąc temu robiona. Po takim czasie to też się już nie pamięta, jakie wtedy były emocje, co wtedy się myślało. Mogłam nagrać od razu, no ale jakoś to się odkładało później, później, bo jeszcze daleko, zanim ja to zakończę. No i wyszło, że jak mam montować film, no to dopiero dogrywam, dogrywam dźwięk. No ale lepiej chyba dograć dźwięk, niż puścić Wam muzyczkę. Myślę, że to jest lepsze rozwiązanie, nawet jak trochę jest gorsza jakość tego dźwięku, bo nagrywam przy użyciu, nagrywam dźwięk przy użyciu mikrofonu krawatowego. No bo też w drugim pokoju jest głośno telewizor. Marysia tam swoje farmazony opowiada. I mamy dzisiaj naprawdę gorący dzień. Jeden z takich najcieplejszych. Dobrze, u nas w mieszkaniu jest o kilka stopni chłodniej. Bo jak sprawdzałam termometr, to w mieszkaniu mamy chyba dwadzieścia sześć stopni, a na dworze jest ponad trzydzieści, więc spora różnica. Ale to dlatego, że mieszkamy na parterze i to są takie mm, bloki są zbudowane z takich płyt betonowych i jeszcze od spodu mamy piwnicę, więc no, latem jest fajnie, bo taka jakby klimatyzacja. Gorzej zimą, jak trzeba to dogrzać, no to wtedy już nie jest tak fajnie. No, nie wiem, czy ten koralik będzie chyba ostatni już tej, tej części. No ale ja ich i tak przyszyłam więcej, zanim domyśliłam się, że trzeba inną nitkę użyć. Jakoś mi ta nitka się nie rzuciła w oczy. No, jeszcze sprawdzałam, czy się trzymają. No to nie wiadomo, czy mocno naciągać, czy, czy nie, czy trochę słabiej, żeby też nitki nie uszkodzić. No, myślę, że ten koralik już będzie ostatni. No więc widzimy się w kolejnej części, już mam nadzieję z lepszym dźwiękiem niż, niż teraz.
Hej, hej! Minął tydzień od rozpoczęcia mojej pracy koralikowej. Prawie już mam skończonego pierwszego granata, a raczej pierwszą pół, połóweczkę. No chciałabym, żeby jednak ten film, żebyście ten film zobaczyli, jak będzie całość wyhaftowana, ale prawie, no można powiedzieć, tydzień czasu zajęło mi wyhaftowanie tej, tego mniejszego kawałka, więc pewnie dopiero w czerwcu zakończę. Raczej mi się to tak szybko nie uda zrobić, bo jednak przyszywanie tych koralików zajmuje trochę czasu. Szczególnie te duże koraliki, to są koraliki, no można powiedzieć koraliki, na te duże. Myślałam, że one, skoro są duże, to mniej czasu będzie na to schodziło, <laughs> ale mają dwie dziurki i trzeba było inaczej to poprzyszywać. Ale fajnie wygląda jak takie prawdziwe pestki granata. Nawet pofatygowałam się i poszłam do sklepu, żeby sobie kupić granaty. I jak zwykle, jeżeli czymś się zajmuję, wcześniej jak haftowałam pszczoły, no to poczytałam o pszczołach, a teraz poczytałam o granatach. Jadłam już kiedyś ten owoc, ale jakoś nie tak za często. Trafiłam na takie, no nawet ładne sztuki, można by rzec dojrzałe. Troszkę ziarenek już pokosztowałam. No i poczytałam, że to ma dobry wpływ na układ krwionośny, że to są dobre antyoksydanty, zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. No wiadomo, każdy owoc ma jakieś w sobie różne witaminy. Każdy owoc jest inny i każdy owoc zawiera inne witaminy. No mówię, spróbuję. To też fajnie odchodzi, fajnie się go obiera i je się tylko te ziarenka. No, także one fajnie e, odchodzą. Oj, będę miała je wszędzie. Mm, ale pycha.
Ogólnie to też um, często kupuję na przykład jakieś jogurty typu Active, Activia z, też z granatem. Lubię też sok czasami wypić. Wiadomo, że nie taki świeżo wyciskany, tylko z kartonika, jak to zwykle bywa. Pychotka. Z tego, co czytałam, to często dodaje się granata do sałatek, zarówno do owocowych, jak i warzywnych. No i ogólnie wiadomo, samo zdrowie, każdy owoc ma coś w sobie. Ten jest taki bardziej egzotyczny niż nasze polskie jabłka. No ale mówi się też, że latem, najlepiej latem, bo wtedy no ten owoc jest no lepszy latem. Tak samo jak truskawki latem są lepsze niż takie mrożone gdzieś tam ze sklepu, albo też sztucznie pędzone wczesną wiosną. No i to fajnie odchodzi. No pobawię się trochę. Zobaczcie, jakie te ziarenka dosłownie y, świetnie tutaj pasują z tymi koralikami, jak prawdziwe ziarenka granata. A tutaj to taka ta skórka. Już mam całe ręce pobrudzone. Myślałam, że trochę poprzyszywam, bo pierwsza część tego filmu mm, dźwięk ma dogrywany. Jakoś dzisiaj za bardzo nie mam na nic ochoty, jestem jakaś zmęczona. Mimo że jestem sama jeszcze, bo jest piątek popołudnie, osiemnasta dokładnie, byłam w sklepie. I nie chce mi się nic, nawet mi się haftować nie chce. Dzisiaj jest ostatni dzień miesiąca, zamiast siedzieć i nadganiać, żeby w statystykach tych krzyżyków trochę, czy pół krzyżyków było, to mi się po prostu nie chce. Siedziałam, oglądałam mm, trochę mm, trudne sprawy detektywów i tym podobne dla odmurzenia, bo w końcu można coś obejrzeć, coś, co nie jest bajką. No i przed chwilą też była burza, więc na balkonie dziś nie posiedzę. No i oczywiście trochę koralików poprzyszywałam. Bardzo mi się podoba ten, ten projekcik. No już prawie rozpracowałam y, tą połówkę granacika. Przy okazji widzicie, jak się z nim rozprawić. Oj.
No, będę miała przegryzkę do jakiegoś może filmu. <clears throat> Może też trochę jestem przemęczona tym, że ostatnio też tak y, często te filmy się pojawiają, bo mam takie samozaparcie, że skoro mam tą ciszę, no to muszę ją jakoś wykorzystać, ale to tro- jest trochę takie też przemęczenie, bo żeby coś nagrać, ja muszę oczywiście coś zrobić, żeby coś pokazać. Więc gonię, gonię. Jestem już trochę tym zmęczona, tym bardziej jeszcze, że no po pracy, no człowiek też rano muszę wstać. Wczoraj też troszkę posiedziałam dłużej. Nie mam mm, długiego weekendu. No i ten taki y, dzień, piątek, jak trzeba było iść do pracy, no to już tak człowiek się nie mógł wyluzować wczoraj, bo się myślało, że jednak trzeba będzie wstać. No dobra. No, rozpracowałam tą połóweczkę, to sobie pewnie zjem. Nie będę teraz przyszywała, bo musiałabym ręce umyć, więc taką krótką wstawkę. No, więcej się pojawi, to pokażę w następnej części. Na razie jest tyle. Cześć, cześć. Witam Was w ostatniej dogrywce. Zakończyłam już całkowicie organizer na koraliki, przyszyłam Tutaj jest dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery koraliki. Zaczęłam w maju, skończyłam praktycznie na koniec czerwca. Pozostałości koralików oczywiście później przesypię do woreczków. Trochę mi tych koralików zostało, ale ja je będę używała. Może do jakichś poduszeczek, nie wiem do czego. Trochę jest tych koraliczków jeszcze. Została mi nitka. O dziwo, przeważnie jak robię te zestawy na drewienkach, to nitki mi brakuje. Mimo że ja używałam podwójną nitkę, to jeszcze mi jej zostało. Tą czerwoną prawie całą zużyłam, ale ja jej nie przecinałam. Użyłam całą długość, żeby nie zaczynać dwa razy i nie zakańczać nitki. No to jedynie ten początek taki trochę tutaj może nie, nie do końca ładnie wyszło, ale to jest od spodu, więc tego nie będzie widać. Więc dwa drewienka do siebie przyszyłam. Tu jakoś nie było problemu, była dobra igła, więc to szybko poszło. Najgorzej było przyszywać te koraliki. No naprawdę, tyle, tyle czasu, takie małe, małe coś, a praktycznie dwa miesiące to robiłam. No ale jest skończone. Będę miała co pokazać na wystawie rękodzieła, coś innego. E, oczywiście to przesypię, żebym nie pogubiła. No i pudełeczko spełnia swoją rolę. Myślę, że wyszło fajnie. Oczywiście jak przerzucę, to tu nic mi się nie wysypie.
Wszystko jest na swoim miejscu. Fajne. Ja je kupiłam u Natalii Chrzanowskiej, znaczy się zamówiłam, ona mi zamówiła i już dosyć dawno to leżało, w końcu się zabrałam i je zrobiłam. Haft koralikowy na sklejce, zakup z Ukrainy zestaw, dwa rodzaje koralików, no i dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery, tylko że ja mam i z maja, i z czerwca liczyłam razem, ponieważ ja na tej, w tym wzorze, na tej instrukcji mam tutaj podaną ilość koralików, więc tak było mi łatwiej. No, a teraz w końcu biorę się za mycie okien, bo zaczęłam, ale mąż pojechał z córką na kurki, kulki, bo ona tak bardzo, bardzo go prosiła, trochę zdenerwowany wyszedł, bo jak to dziecko wiadomo potrafi zdenerwować. Jeszcze zabrał koszyk na zakupy, więc może zakupy zrobi. Ja już mam jedno okno umyte, jedną stronę od strony balkonu też umyłam i jeszcze zostało mi tutaj w tym pokoju, w którym nagrywam, więc w końcu będę miała je umyte. Dziś pewnie nie pohaftuję, bo biorę się za porządki. Jest sobota. Nie wiem, kiedy film się ukaże, ale od, myślę, że od lipca będę robiła tak, że jeżeli tylko wrzucę jakiś film na YouTube'a już z muzyką, już taki, no, że tak powiem, gotowy do oglądania, to najpierw te filmy będę udostępniała dla osób wspierających, czyli jakikolwiek film się już pojawi, no to osoby wspierające będą miały pierwszeństwo, a pozostali będą oglądać y, przeważnie w piątki, może jeszcze we wtorki, jeżeli będę miała coś więcej. Także to jest mój finisz czerwcowy. Oczywiście na podsumowaniu też pokażę, ale ten film pewnie ukaże się wcześniej. Więc później wieczorkiem przysiądę do montażu i, i jak zmontuję, to Wam pokażę. Dajcie znać, co sądzicie, jak Wam się podoba. Także haft nie tylko na obrazkach, a także do rzeczy użytkowych. Mam jeszcze kupione takie drewienko na organizer na igły i też będę przyszywała koraliki. Dobra, nie mam więcej czasu, więc tak szybko Wam pokazuję. Zrobię jeszcze shorta, może short się ukaże wcześniej i zbieram się za porządki. Trzymajcie się cieplutko. Pa!